W drugiej połowie maja najczęściej kończymy już zbiory rzodkiewek. To często czas podsumowania uprawy tego warzywa, które najczęściej siejemy na przedplon dla ciepłolubnych roślin, takich jak na przykład pomidor lub ogórek. To także często czas na zadawanie pytań. Dlaczego moje rzodkiewki nie zawiązały zgrubień, tylko wytworzyły same liście? Dlaczego były dziurawe? Dlaczego były robaczywe? Lub dlaczego były tak ostre czy sparciałe? W dzisiejszym odcinku z cyklu Ogród Warzywny odpowiedź właśnie na te pytania. Zapraszam! W tym roku stosunkowo późno, bo czternastego kwietnia wysiałam dziesięć odmian rzodkiewek. Dla sprawdzenia, które dla naszej rodziny będą najsmaczniejsze, które będą na naszej grządce plonować najlepiej. O wynikach mojego mini rankingu poinformuję na końcu. Tymczasem zacznijmy od odpowiedzi na wcześniej zadane pytania, które także pojawiały się w komentarzach na naszym kanale. Pytanie pierwsze. Dlaczego wysiane rzodkiewki wypuściły jedynie masę liściową, a nie zawiązały zgrubienia, które najbardziej nas interesuje? Odpowiedzi jest kilka. Po pierwsze, za późno wysialiśmy daną odmianę. Producenci nasion rzodkiewek mają nam do zaoferowania naprawdę wiele odmian. Różnią się one nie tylko kolorem i kształtem zgrubień, ale także terminem wysiewu. Są takie, które możemy siać wcześnie i takie, które nadają się do późniejszej uprawy. Ale jeżeli wysiejemy odmianę na wczesny siew i zbiór za późno, to rośliny te zamiast zawiązywać zgrubienia w czasie ciepłych, czasami już upalnych dni, wytwarzają jedynie masę liściową i szybko wybijają w pęd kwiatostanowy. Zatem zawsze sprawdzajmy termin wysiewu rzodkiewek wskazany na opakowaniu. Jeżeli widzimy, że jest to luty lub marzec, nie ma sensu takiej odmiany wysiewać już w kwietniu. Do późniejszego wysiewu musimy wybrać taką odmianę, która dedykowana jest do wysiewu późnowiosennego. Większość odmian przestaje zawiązywać zgrubienia, gdy robi się zbyt ciepło. Powodem drugim może być zbyt gęsty siew. Przy zbyt dużym zagęszczeniu rzodkiewek w rzędzie mogą one nie mieć miejsca na wytworzenie zgrubienia. Często wtedy możemy zauważyć, że niektórym roślinom się to udało, a niektórym nie. Czasami mamy zamiar przeprowadzić przerywkę, więc wysiewamy nasiona dość gęsto, a potem nie mamy na to czasu lub w czasie naszej nieobecności na działce nagle rośliny znacznie przyrosły. Następnym razem zadbajmy po prostu o większą rozstawę między nasionami. Można rzodkiewki wysiewać w mniejszych ilościach, na przykład co tydzień lub dwa, żeby zawsze mieć ich pęczek pod ręką. Po trzecie, rzodkiewki rosnące w cieniu lub w zbyt zacienionym miejscu również mają tendencję do wytwarzania większej ilości liści, a nie do zawiązywania zgrubień. Rośliny te są wrażliwe na brak światła. Może więc być to efekt nieodpowiedniego stanowiska.
Ale nie zapominajmy, że liście rzodkiewek też są jadalne. Możemy je wykorzystać do sałatek, pesto lub różnego rodzaju smoothie. Zawierają wiele witamin i minerałów. Przeważająca masa liściowa w stosunku do zgrubienia może być też powodem nawożenia grządki. Jeżeli w glebie mamy dużo azotu, który odpowiedzialny jest za przyrost liści, a mniej fosforu, potasu i innych elementów, może mieć to również wpływ na nasze uprawy. Nie należy zatem nawozić grządki z rzodkiewkami nawozem azotowym przed ich wysiewem. Lepszy będzie nawóz wieloskładnikowy lub naturalny, kompost bądź granulowany obornik. W tym miejscu możemy przejść do kolejnego pytania. Dlaczego rzodkiewki są robaczywe? Powodem może być na przykład świeży obornik, którym zasililiśmy grządkę jesienią. Rzodkiewek nie należy uprawiać w pierwszym roku po oborniku, w którym mogą znajdować się szkodniki. Podobnie jest z marchwią i pietruszką, które także często są robaczywe na grządkach zasilonych świeżym obornikiem. Do szkodników rzodkiewek zaliczyć można na przykład śmietkę kapuścianą, pchełki, mątwika burakowego, drążyny czy chowacze. W związku z tym, że są to rośliny szybko rosnące o krótkim okresie wegetacji, możemy działać zazwyczaj dopiero po szkodzie, czyli przy następnym wysiewie tego warzywa. Nie siejmy więc kolejny raz rzodkiewek w tym samym miejscu, wiedząc, że w glebie mogą się znajdować na przykład larwy muchówek śmietki. Pamiętajmy także o regularnym odchwaszczaniu grządek, ponieważ kwitnące chwasty są często pokarmem i zwabiają szkodliwe muchówki. Warto często zmieniać miejsce uprawy rzodkiewek. Problem ten może także rozwiązać wczesny siew i tym samym wczesny zbiór, zanim wylęgną się szkodliwe larwy. A jeżeli zauważymy na liściach lub zgrubieniach rzodkiewek dziury, jest to zazwyczaj efekt żerowania ślimaków. Rośliny te są bardzo lubiane przez ślimaki. Z moich obserwacji wynika, że są nawet bardziej lubiane niż warzywa liściowe, takie jak na przykład sałata czy szpinak. O zwalczaniu tych szkodników można zrobić osobny odcinek i tak często to nie wystarcza. Możemy je wyłapywać ręcznie, zwłaszcza wczesnym rankiem i późnym wieczorem, kiedy wychodzą na żer, lub kiedy jest wilgotno. Wtedy także może się nam to udać. Możemy zastawiać pułapki. Przykładem może być tu pułapka piwna, wykonana samodzielnie lub kupiona, do której wlewamy piwo. W wersji gotowego produktu ze sklepu dołączony jest dodatkowo ekstrakt, którego kilka kropel wlewamy do takiej piwnej pułapki i który dodatkowo wabi ślimaki. Możemy także wykorzystać specjalne preparaty granulowane, które rozsypujemy na przykład wokół grządki lub atakowanej przez ślimaki rośliny. Może być to przykładowo ekologiczny granulat na ślimaki, który zawiera substancję czynną występującą naturalnie w środowisku i która ulega biologicznemu rozkładowi. A na ślimaki działa tak, że po spożyciu takich granulek oddalają się one do swoich kryjówek i tam zamierają. I ostatnie z dzisiejszych pytań odnosi się do ostrości i parcenia rzodkiewek. Dlaczego te na przykład ze sklepu są łagodne w smaku, a te z naszego warzywnika ostre? Powodem często jest wilgotność gleby.
O prawidłowym tworzeniu zgrubień w dużej mierze decyduje umiarkowana, jednakowa przez cały czas wilgotność ziemi. Często, gdy jest gorąco lub gdy nie mamy możliwości codziennego podlewania upraw na działce i gdy w glebie brakuje wody, rzodkiewki mogą stać się ostre w smaku, a także niekształtne, suche wewnątrz i włókniste. Niedostateczna wilgotność gleby również jest powodem parcenia rzodkiewek. Powodem może być tu także zbyt późny zbiór. Pamiętajmy więc, że rzodkiewki lubią częste podlewanie. Oczywiście nie mogą mieć gleby podmokłej, ale wilgoć zdecydowanie im służy. Czasami zgrubienia rzodkiewek również pękają. Powodem tego jest także nierównowaga wilgotności gleby. Jeżeli zdarzy się kilka bezchmurnych, suchych lub nawet upalnych dni, a następnie nadejdą ulewne deszcze, burza czy oberwanie chmury, to możemy zaobserwować tego typu pęknięcia. Podobnie jest z kalarepą. Na koniec podzielę się z Wami wynikami mojego rzodkiewkowego mini eksperymentu co do wyboru najlepszej spośród wysianych przeze mnie odmian. Niestety, albo na szczęście, nie mam jednoznacznej odpowiedzi. Wszystkie okazały się smaczne. Najwcześniej mogłam zbierać jasno-różową odmianę Jutrzenka. Rzeczywiście zgodnie z opisem na opakowaniu okazała się ona bardzo plenna. Szybko dojrzała także odmiana Opolanka o podłużnych zgrubieniach. Pozytywnie zaskoczyła mnie odmiana Leda o białych zgrubieniach. Pięknie się wytworzyły mimo gęstego wysiewu. Jak zawsze można było liczyć także na odmiany tradycyjne o czerwonych kulistych zgrubieniach, takich jak na przykład Saksa dwa czy Carmen. Ale podsumowując, na moim podium stanęłaby na pewno Jutrzenka, Leda i Saksa. Od maja do czerwca możemy już wysiewać tylko odmiany rzodkiewek przeznaczone do letniej uprawy, szczególnie zwracając uwagę na ich późniejsze regularne podlewanie. A od września znowu będziemy mogli wysiewać większość z nich na poplony. Zatem w tym sezonie nie kończymy jeszcze uprawy rzodkiewek, a robimy ewentualnie dla nich niewielką letnią przerwę. W tym czasie zapraszamy do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień, zarówno o warzywach, jak i o roślinach ozdobnych.